Cześć, to Puzzle Girl. W dzisiejszym odcinku zagramy w grę Rush Hour, czyli godziny szczytu. Jeśli podoba Ci się ten film i inne na moim kanale, to nie zapomnij zasubskrybować. Gra składa się z planszy różnego koloru i różnej wielkości samochodów. Wśród tych samochodów jest jeden taki czerwony, wyróżniający się metalicznym połyskiem. On będzie grać główną rolę w tej grze. Oraz kart z zadaniami. Na kartach mamy przedstawione ułożenie startowe samochodów. Jak widzicie, to co jest na karcie, to jest plansza, którą mam przed sobą. I plansza ta ma w trzecim rzędzie lukę na samym końcu, przez którą będzie musiał przejechać ten czerwony, metaliczny samochodzik. Powinnam kartę włożyć tutaj. Jest na nią specjalne miejsce. Jednak na potrzeby dzisiejszego filmu karty będą z boku, abyście mogli je widzieć. Dajcie znać w komentarzach, czy graliście kiedyś w tę grę. Czy jest to dla Was nowość? Zobaczmy, jaka łamigłówka czeka nas jako pierwszą. U góry kładziemy krótki zielony samochód. W ten sposób. Następnie samochód czerwony.
Pod nim będzie ten większy, niebieski. Później mamy małą przerwę i kolejny samochód. Albo i dwa samochody. Lewa strona planszy już jest zapełniona. Teraz prawa. Duży złoty samochód idzie jako pierwszy. Następnie skrajna prawy, skrajnie prawa kolumna będzie miała ten jasnofioletowy, pomarańczowy, niebieski. W ten sposób. Tutaj chyba ten taki śliwkowo-fioletowy i ciemnoszary. Mamy startowe ułożenie według tej karty wszystkich samochodów. I teraz należy tak je poprzesuwać, aby móc wyjechać tym czerwonym samochodem. Z tym, że samochody, które są położone poziomo, można tylko przesuwać w poziomie, a samochody ułożone pionowo tylko w pionie. Tak więc zacznę od tego czerwonego, żeby zrobić sobie miejsce tutaj na przesunięcie w dół zielonego, który zrobi miejsce na przesunięcie złotego samochodu. Po przesunięciu złotego zrobiło mi się miejsce tutaj, w górnym rzędzie.
do którego, do którego przesunę te dwa samochody. Jeśli ten fioletowy samochód przesunęłabym również tak jak te dwa pozostałe, to będzie mi blokować wyjazd. Muszę go przesunąć na dół. A żeby to zrobić, muszę się pozbyć tutaj tego śliwkowego. Teraz mam już wolne trzy miejsca i mogę przesunąć ten jasnofioletowy i zrobić drogę wolną dla czerwonego. I oto pierwsza zagadka rozwiązana. Teraz oczyszczę planszę z samochodów i zobaczymy, co jest w drugiej karcie. Znowu zaczynamy od zielonego, następnie fioletowy i pomarańczowy. Oczywiście te kolory nie mają dużego znaczenia, czy tu będzie fioletowy, czy zielony. Ważne, żeby ich długość była taka, ale na tych wyższych poziomach, w momencie, kiedy nie wiadomo, jakie będzie rozwiązanie, to z tyłu karty jest odpowiedź, jak je można przesunąć, aby rozwiązać zagadkę. I każdy z kolorów jest ponumerowany, przepraszam, nie ponumerowany, tylko oznaczony konkretną literą. I w podpowiedzi mamy literę samochodu, później U, D, R albo L, w zależności trzeba iść do góry, na dół, w prawo czy w lewo i o ile miejsc. Myślę, że w tych W początkowych poziomach nie będzie nam potrzebne. Mam nadzieję, że w żadnym poziomie nie będzie potrzebne. Tylko chciałam dać znać, dlaczego te kolory na planszy są ważne, dlaczego samochody nie są w tych samych kolorach. Nie jest to tylko efekt wizualny tej gry, ale ma to też inne zadanie. Ostatni samochód dostawczy i możemy grać. Wszystko jest ułożone jak na obrazku. Podejrzewam, że muszę sobie tutaj zrobić miejsce na te dwa dostawcze samochody. Więc żeby zwolnić miejsce tutaj, muszę pozbyć się tego pomarańczowego samochodu. Aby się go pozbyć, wszystko trzeba przesunąć o jeden w górę. A aby to zrobić, trzeba ruszyć tego zielonego kierowcę. W tym momencie zrobiłam sobie tutaj miejsce w lewym dolnym rogu i mogę przesunąć ten samochód dostawczy do samego końca. Ten samochód tutaj też mi przeszkadza. Mam zwolnione miejsce, więc mogę przesunąć ostatnie dwa samochody, które utrudniają wyjazd czerwonemu, metalicznemu samochodowi. Kolejna karta za nami. Plansza oczyszczona. Przejdźmy do kolejnej zagadki. Tym razem dużo się dzieje tutaj, w dolnej części planszy. Pierwsze dwa rzędy mamy puste.
Samochodami nie można skręcać w żaden sposób, więc ten czerwony zawsze będzie gdzieś w tym trzecim rzędzie, żeby mógł wyjechać. Gdyby był postawiony na przykład tutaj, to może jechać tylko na prost. Nie mogę go przestawić do góry, a później znowu poziomo. Dlatego zawsze będzie znajdować się w tym trzecim rzędzie. Dobrze, to pomyślmy, co tutaj można zrobić. Ten nam nie utrudnia wyjazdu, tylko ten. Gdybym go przesunęła tutaj do góry maksymalnie, to dalej utrudnia wyjazd. Dlatego muszę go tutaj przesunąć w dół. Z tym, że na dole blokuje ten niebieski samochód, który jest blokowany przez pomarańczowy samochód, który jest blokowany przez ten zielony. Tak więc, żeby się pozbyć tego zielonego, na chwilę przesunę złoty samochód w górę. Przez to, że się przyblokowałam, to spróbuję jeszcze to przesunąć. Podjadę kawałek czerwonym. Tym pojadę w górę. Wrócę czerwonym. Znowu do góry żółtym. I zielony na sam koniec. Te dwa teraz Obniżę i mamy gotowy wyjazd. Zagadka numer trzy rozwiązana. Przed nami czwarta układanka. Zacznijmy od tych największych. Wszystkie cztery samochody dostawcze wezmą udział w tej rundzie. Teraz czerwony, pomarańczowy i zielony. Wyglądają na dość zablokowane. Najważniejszy jest ten, żeby się go pozbyć. Z tym, że jest blokowany przez tego. Na chwilę wycofam czerwonego, żeby przenieść zielonego do góry. Żeby wycofać czerwonego kierowcę, złotego muszę obniżyć. Teraz zielony samochód idzie w górę. Czerwony wraca na miejsce. Złoty wraca na miejsce. Niebieski może zostać przesunięty. I można obniżyć ten fioletowy, ale nie damy rady do samego końca go obniżyć, bo blokuje nas jeszcze ten. Po przesunięciu mamy wolną drogę i wyjechaliśmy. Piąta zagadka. To pierwsze poziomy, dość proste.
Pierwszy raz w to gram. Przed nagrywaniem tego filmu tylko sprawdziłam najłatwiejszy poziom i najtrudniejszy, czyli pierwszą i ostatnią kartę z tego stosu, żeby sprawdzić zasady. I muszę powiedzieć, że ta ostatnia była dla mnie nie do rozwiązania. Ale to też może być dlatego, że z pierwszej dla początkujących przeskoczyłam od razu do tego najtrudniejszego. Jak widzicie, są różne poziomy. Jest beginner, intermediate, później advanced, expert i grandmaster. Możliwe, że po przejściu po kolei wszystkich poziomów ten Grandmaster wcale nie jest taki nie do zrobienia. Może trzeba iść po kolei, żeby się bardziej uczyć tych rozwiązań. Na pierwszy rzut oka ten poziom wygląda dość skomplikowanie. Mamy bardzo dużo samochodów na planszy. Nie wiem, czy tak łatwo będzie je wszystkie poprzesuwać. Ale spróbujmy. Na pewno trzeba się pozbyć tych trzech, żeby czerwony mógł wyjechać. Spróbujmy tak. Jeden byłby gotowy. Ale teraz przyblokowałam sobie tymi dwoma. Te dwa już były, które blokują niebieski, a ja je oba przyblokowałam złotym dostawczakiem. W takim razie wróci on na miejsce i przesunę te dwa blokujące niebieski. Teraz mogę wszystko obniżyć i mam już wolną drogę. Czyli na pierwszy rzut oka wydawało mi się, że jest to dość skomplikowane, a poszło bardzo szybko. I koniec poziomu piątego.
Zróbmy sobie ostatni poziom. Ostatni na dzisiaj, nie ostatni stali. Rozmieszczamy najpierw duże samochody, a teraz te mniejsze i czerwone. Znowu jest dość ciasno na tej planszy. I znowu trzeba się pozbyć dostawczych blokujących wyjazd. Cofnę czerwony, żeby ten śliwkowy pojechał do góry. Teraz ten różowy zwalnia nam miejsce na tego ciemnozielonego. Wyjeżdżamy tym dużym, a następnie pozostałe duże samochody zjeżdżają w dół i robią wolny wyjazd czerwonemu. To by było na tyle dzisiaj. Jeśli jesteście ciekawi kolejnych poziomów, te faktycznie są dość proste. Poziom beginner, ale jestem beginner, bo pierwszy raz w to gram. Szybko idą. Jestem bardzo ciekawa, jak reszta talii, jak te kolejne poziomy. Ten średnio zaawansowany, zaawansowany i ekspert. Jak mi pójdą? Jeśli też jesteście ciekawi, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, o ile jeszcze go nie subskrybujecie. Zostawcie lajka pod filmem.
No i komentarz, co sądzicie? Czy graliście już wcześniej w Rush Hour? Czy podoba Wam się ta gra? I czy chcecie więcej poziomów? Zagrać więcej poziomów razem ze mną? Mam nadzieję, że udało Wam się zrelaksować albo i zasnąć. Cieszę się, że jesteście ze mną i czekam na Was w kolejnym odcinku.